Witajcie, moim gościem jest dzisiaj Jacek Stryczek.
Dzień dobry.
I co ty w życiu zrobiłeś takiego ciekawego, że warto w ogóle rozmawiać?
No, parę rzeczy zrobiłem rzeczywiście.
Jacka możecie znać ze stworzenia Wiosny Szlachetnej Paczki. To jest chyba najbardziej znany projekt, który w ogóle ludzie mogą rozpoznawać w tym, co robiłeś. I pytanie, czy ludzie znają ciebie, czy znają paczkę, znają wiosnę, znają ciebie jako księdza?
Tak, na pewno na tym etapie mojego życia znają mnie zarówno jako tego, który zrobił paczkę, jak i tego, który jest ciągle o coś podejrzewany. Więc mam nowy etap w życiu, yy, bardzo interesujący.
Jak się tworzy takie duże rzeczy? Jakim jest, jaką jest paczka? To jest przecież organizacją wielosettysięczną pewnie, jeśli chodzi o skalę działania i liczbę osób zaangażowanych w tworzenie tego wszystkiego.
Czy też Ekstremalna Droga Krzyżowa, no bo w tym roku na Ekstremalnej Drodze Krzyżowej w dwudziestu krajach na świecie poszło prawie sto tysięcy osób.
Mhm.
I kiedy tam pięć sześć lat temu z chłopakami, którzy to organizują, rozmawiałem, mówię, słuchajcie, podejdźmy do tego jako do startupu duchowego. Znam się na tym, jak się robi startup globalny. No i zrobiliśmy startup globalny przy bardzo małych zasobach, więc wiem, jak się robi duże rzeczy. <laughs>
Jak takie rzeczy duże się robi? Jaki jest ten pierwszy krok? No bo często ludzie próbują znaleźć jakąś złotą receptę na to i pytanie, czy jest jakaś złota recepta Jacka Stryczka na tworzenia, na tworzenie.
Tak, więc jestem w stanie dość prosto chyba o tym opowiedzieć. Po pierwsze, ja w ogóle wierzę w, w reklamę, która pokazuje prawdziwe cechy produktu. Czyli zanim coś proponu-, zaproponuję innym, głęboko sprawdzam swoje pomysły, sprawdzam, czy działają na mnie, czy działają na innych, czy są naprawdę dobre i czy czymś się wyróżniają. Tak jak Szlachetna Paczka się wyróżniała tak naprawdę tym, że chcąc pomagać ubogim, pomagamy bogatym. I to była innowacja w naszym kraju.
A co to znaczy, że pomagamy bogatym?
No bo,
<laughs> Za bardzo pytałem nie, co znaczy pomagamy biednym, tylko interesuje mnie, jak pomaga się bogatym, no bo
no bo jak się nawróciłem, to mi się oczy otworzyły, wszędzie widziałem biednych, oni do mnie przychodzili masowo, mdlałem z przemęczenia. I jako inżynier wtedy wymyśliłem, że dalej chciałbym pomagać wszystkim, bo ja się nie zaspokajam, pomagam biednej osobie, no ale sam nie potrafię, więc jedyne, co mi pozostaje, to zaangażowanie innych w pomaganie. No i paczka od samego początku, jak startowaliśmy, była zorientowana na to, żeby pomóc ludziom, którzy by potencjalnie chcieli pomagać, w zaangażowaniu. I, i pamiętam po trzech albo czterech latach funkcjonowania paczki, czyli była taka jeszcze bardzo mała, stworzyłem taki folder przypominający biuro podróży o paczce. Bo wtedy jeszcze ludzie nie chcieli w Polsce pomagać, ale wiedziałem, że z czasem, jak będą się dorabiali, Będą chcieli pomagać tak, jak jadą, jadą na wakacje. Czyli żeby wszystko było dobrze zorganizowane, żeby mieli z tego duży fan i nie zajmowało im to dużo czasu. Więc my szukamy biednych rodzin, których bieda jest niezawiniona, dokładnie to sprawdzamy. I informacje umieszczamy w internetowej bazie danych. Robimy kampanię angażującą ludzi w przygotowanie paczek, żeby mogli wybrać taką rodzinę. Uczyliśmy też ludzi, jak się robi paczkę, żeby to dawało jak największą satysfakcję.
Każdej ze, ze stron.
Tak. No i potem ludzie dostarczają paczki do magazynów przy, przygotowanych przez wolontariuszy, oczywiście nie znając adresu rodzin, bo one są utajnione, są tylko kody. Potem wolontariusze dostarczają te paczki, dają informację zwrotną, czy się podobał. I to jest duża innowacja. Ona była bardzo trudna na początku, bo musieliśmy najpierw ludzi przekonać, żeby chcieli pomagać, potem, żeby chcieli pomagać w takiej standardzie, a potem jeszcze no, taka skala duża, że tych rodzin jest bardzo dużo. W każdym razie to była innowacja. Poświęciłem wiele lat swojego życia na to, żeby ją wdrożyć wbrew różnym oporom społecznym i właśnie takiemu braku przekonania. No nie wiem, czy w ogóle wiecie, że właściwie programy pomocowe, no, Szlachetna Paczka się tak naprawdę zaczęły rozwijać dopiero po wejściu Polski do Unii Europejskiej, czyli jak dużo młodych osób wyjechało za granicę, zobaczyło, że można żyć nie tylko po to, żeby za- zarabiać i dbać o siebie i o swoich, bo to jest taki podstawowy standard ludzi, którzy tylko w Polsce żyją. I ci ludzie, którzy wrócili, jakby no, mieli inne horyzonty i chciało mi się inaczej angażować.
Mhm.
W każdym razie na pierwszym planie jest dla mnie zawsze produkt, czyli to, co, czy to, co chcę, będzie ludziom się podobało. Ja powiem Wam też, że mam bardzo dużo wymagania w stosunku do siebie, że jeżeli coś proponuję, to zawsze chciałbym, żeby to było jak najlepszej jakości. Na pewno w tym, co jest w moim przypadku produktem, jest dużo też filozofii, przemyśleń, takiej głębi. E, tak, a potem na następnym etapie jest już myślenie już tylko systemowe. I kiedy, może to dziwnie brzmi, ale
Czy jak z tego zrobić proces, żeby to działało skalowalnie?
ja w pierwszym roku, jak paczka funkcjonowała, już wiedziałem, że to będzie rozwiązanie systemowe dla całego kraju. I po prostu myślałem o tym i pracowałem nad tym, jak zrobić z tego system. No i, no i to właściwie cała tajemnica. <laughs> Aczkolwiek postęp w pracach, przy, no bo no mam w dorobku kilka bardzo dużych projektów, bardzo dużych. Postęp w pracach nie jest taki liniowy, czyli trochę wymyślam, potem trzeba to wdrożyć i wdrożenia dają nowe pomysły, co dalej zrobić. Część pomysłów się nie sprawdza, pojawiają się nowe rozwiązania, nowe technologie. To jest taki bardzo dynamiczny generalnie proces.
Czy nie trzeba całej drogi widzieć, żeby nią podążać?
Tak, nawet to jest praktycznie niemożliwe. To znaczy ja wiedziałem, co chcę na końcu, żeby było. I tak moja wizja nie została do końca zrealizowana, bo ja w ogóle wierzę w ogromny potencjał wolontariuszy, na przykład w Szlachetnej Paczce, którzy mogą być użyteczni w różnych obszarach życia. No, no ale Szlachetna Paczka to jakby wiele projektów. No, tak samo wychowywanie młodych ludzi jako wolontariuszy, przysposabianie ich do zarabiania większych pieniędzy, to są procesy integracji w firmach. To jest tam bardzo dużo takich różnych rzeczy, które się dzieją naraz.
Pieniądze to właśnie jest moment, w którym ja na Ciebie trafiłem. Ustaliliśmy razem z Kamilą, <laughs> że to było jakieś trzy cztery lata temu i jak wpadła mi w ręce Twoja książka, została akurat na górze.
No,
E, tu jest pieniądze tej książki?
w świetle Ewangelii.
Tak. E, i to był taki wywiad rzeka na temat pieniędzy przez Jacka Stryczka rozumianych.
Może nie wywiad rzeka, po prostu książka o pieniądzach.
Mhm.
E, tak, w ogóle ja mam w głowie różne e, e, pomysły na książki, zresztą dlatego z Marcinem pracuję.
<laughs> I się śmieją moi widzowie, że zawsze jak widzą jakiegoś widz- gościa mi na wywiadzie, to pytają, czy rozmowie, to pytają, kiedy będzie jego książka.
No, no, no. Ale, ale jak miałem napisać pierwszą książkę, to zadałem sobie pytanie, jaki największy problem mają Polacy. No, żeby też nie tworzyć produktu niepotrzebnego. No i doszedłem do wniosku, że największy problem Polacy mają z pieniędzmi, bo wszyscy chcieliby dużo zarabiać i nienawidzą tych, którzy już zarabiają.
Czyli nienawidzą samych siebie z przyszłości tak naprawdę.
A, a potem będą nienawidzić samych siebie, jak zaczną zarabiać. Tak. Taki jest taki mechanizm tutaj jest i, i, i rzeczywiście jak tę książkę przygotowałem, bo pisanie tego typu książki to jest też przygoda, bo kiedy startowałem, być może myślałem, że w tej książce znajdą się różnego rodzaju stereotypy czy, czy przemyślenia, które wszędzie naokoło są na temat pieniędzy, ale czym głębiej wchodziłem, no to zacząłem odgrywa, od, odkrywać jakby własny żywot pieniędzy też w naszym kraju. Na przykład, że kiedyś udzielałem wywiadu w najbardziej topowym piśmie biznesowym w Polsce i redaktor mówi, ale na pewnym etapie mówi tak, ale ci bogaci, czy oni nie powinni pomagać? I ja mówię, że gdzie, jak gdzie, ale jakby ciągle te pieniądze wymagają usprawiedliwienia w Polsce. No bo jak to jest najbardziej topowa biznesowa, to jak ktoś ma pieniądze, no to czy powinien, czy nie powinien, to jest jego sprawa. Czemu mam się wtrącać, skoro to są jego pieniądze, nie wymagają usprawiedliwienia? No jednak yy, polski, polska mentalność jest taka bardzo podejrzliwa, jeśli chodzi o pieniądze. No pojechałem do Stanów. Po prostu pieniądze są zwykłe.
Tak.
Tak, <laughs> i to jest dla mnie w ogóle nieobarczone żadną filozofią i dla mnie dzisiaj pieniądze są zwykłe.
Zrobiliśmy taką ankietę kiedyś na ulicy koło y, Dworca Centralnego w Warszawie. Zapytaliśmy przechodniów, co by było, gdyby rząd wprowadził taki pomysł, że możesz zarabiać maksymalnie dwadzieścia tysięcy i wszystko ponad to zabierają ci i budują za to, nie wiem, drogę, przedszkole, mhm.
Mhm. Mhm.
nowy, nowy dworzec. I byliśmy ciekawi procentu reakcji ludzi, że super wow, albo tak nie można. I większość osób mówi, no w sumie dobry pomysł, no tak, mogliby wybudować tam przedszkole, dom, yy, drogę i coś innego. A co było, gdybyście wy zarabiali teraz te dwadzieścia pięć tysięcy, albo pięćdziesiąt, albo pięćset?
Tak. No.
To najczęściej były reakcje, tyle się nie, nie da zarabiać. A już ktoś wierzył w to, że można, to to chyba bym nie chciał jednak sponsorować tych dróg i mostów i przedszkoli w Polsce.
Dokładnie. Tak, jakby w, ja w ogóle w moim rozwoju idei pomagania doszedłem do wniosku, że ostatecznie chyba najlepiej jest pomóc ludziom, żeby nauczyli się, jak zarabiać więcej.
Mhm.
Że są osoby, które przejściowo są wykluczone, nie, nie podejmą pracy, bo są chore i tak dalej, i tak dalej, ale no pamiętam na przykład miałem takie spotkanie właśnie związane z, z promocją książki w Rzeszowie i podchodzi do mnie taki gość około pięćdziesiątki, mówi, że pierwszy raz w życiu jest na bezrobociu i co on ma ze sobą zrobić? Ma wyjechać czy zostać? A ja mówię, a ile by pan chciał zarabiać? On tak, tak myśli, po prostu taka burza, no ile, chciałby powiedzieć więcej, ale więcej może nie zarobi, może mniej. Mówi tysiąc osiemset na rękę. Ja mówię, to niech pan sobie zada pytanie, gdzie tyle płacą i nauczy się tego, tego <laughs> za co płacą i będzie pan tyle zarabiał.
Za co płacę?
No i to, to w ogóle ta, te, te, ten przykład to jest w ogóle najprostsza rzecz dotycząca zarabiania, prawda? Najpierw zadaj pytanie sobie, gdzie płacą i co trzeba umieć, żeby ci tyle zapłacili. I, i zero filozofia. Na przykład mało który student wie o tym. Student, jak rozmawiam z młodymi ludźmi, którzy idą na studia, to najczęściej wybierają ciekawe kierunki studiów, w ogóle się nie, nie interesując, czy się zarabia, czy nie zarabia.
Czy jest przydatny kierunek?
A to jest w ogóle lepiej zarabiać dużo i mieć pieniądze i potem realizować pasję, niż z pasją studiować, a potem nie mieć pieniędzy.
Czyli z pasją studiować, nie wiem, geografię na przykład, znać stolicę każdego państwa, ale nie mieć pieniędzy na to, żeby tam pojechać.
<laughs>
Czyli ja pamiętam moje lekcje z ogólniaka, że tam ściganie mnie o nazwę jakichś stolic, państw, granic. Nie wchodziło mi to w ogóle, ale były osoby, które to perfekcyjnie potrafiły.
No. Mhm.
I kilkanaście lat później ja większość z tych miejsc odwiedziłem już, <laughs> nie do końca znając, nie wiem, nazwę lotniska albo przy międzylądowaniu, nie pamiętam jak dokładnie lotnisko, na którym lądujemy na piętnaście minut czy pół godziny się nazywa, bo to nie ma żadnego znaczenia. Lecimy dalej.
Tak.
Czy doświadczenie?
Ja, tak, ja mogę powiedzieć, że uwa- uważam, że lepiej zarabiać więcej niż mniej, a jak komuś to przeszkadza, to niech rozda. <laughs> Ale ja akurat jestem zwolennikiem studiowania i, i uczenia się. Zresztą do tej pory się cały czas uczę i studiuję. Zdawałem ostatnio testy z angielskiego.
How was it? How was it? Was it great? <laughs> Or good enough? <laughs> To do mnie napisał ostatnio jakiś młody człowiek. Młody człowiek. Jezu, jak ja mówię, że ktoś jest do mnie, ode mnie młodszy, młody człowiek, nie?
No, no, no.
Mówi, że takie dziewiętnastoletnie dziecko i pyta dziecko, jak ma znaleźć klientów, jest grafikiem i potrzebuje pilnie pieniędzy.
Jakieś dziecko napisało do ciebie. No.
To ja, to ja mówię, że pracuj za darmo przez rok, oferując swoje usługi graficzne każdemu, kto tylko tego będzie chciał użyć, bo nawet samo założenie, że ktoś będzie chciał mnie za darmo do roboty wziąć, też jest ciekawą, ciekawym założeniem, nie?
Mhm. Mhm. Tak.
Gdzie ja nie biorę za darmo do pracy pracowników, jeśli oni mają kompetencji. A mówi, nie mam tyle czasu, muszę szybko zarabiać, myślałem, jakąś inną radę mi dasz. Mówię, okej, dobra, więc jak potrzebujesz pieniędzy, to zatrudnij się w McDonaldzie, a po nocach rób projekty graficzne przez rok za darmo i zamień proporcje. Nie, nie, to nie jest dobra rada. Myślałem, że jakąś inną pozyskam. To jakiej innej potrzebowałeś rady? No, jak szybko zarobić pieniądze? No to nie znam takiej rady, wiem jak skutecznie to zrobić, strategicznie.
No tak, ale to wynika z tego, że życie wielu młodych ludzi jest teraz banalne, czyli mają w domu wszystko, nie ma obowiązków i mają kieszonkowe, więc właściwie świat wokół nich, czyli świat rodziny, krąży wokół ich życzeń i potrzeb i wchodzą na wolny rynek i dokładnie tak samo się zachowują, że mają potrzebę zarabiania, a nie zadają sobie pytania, za co ktoś miałby im zapłacić. I ja na szczęście ostatnimi czasy już nie byłem bezpośrednio w procesach rekrutacyjnych, ale to było strasznie stresujące, kiedy kolejne tego typu osoby przychodziły na rekrutację. No to, bo jakby oczywiste to jest to, o czym mówisz, że żeby ktoś chciał mi zapłacić, to musi czuć, że warto, czyli że coś, coś wartościowego dla niego wyprodukuje.
Mhm.
I rozumiem, że ten rok, o którym powiedziałeś, symboliczny, to jest rok przejścia z tego, że świat się kręci wokół mnie, że ja mam pieniądze i płacę za wszystko, na to, że ja mam coś takiego, za co mi inni zapłacą.
Mhm. Nagrywamy ten materiał w mojej rodzinnej miejscowości. Miałem taką myśl ostatnio, dwa dni temu, że to, z czego wyrosłem, wyjeżdżając dalej z mojej miejscowości, to mm, wyrosłem z języka ofiary, czyli kiedyś, znaczy byłem wychowany, czy wierzyłem w to, że rzeczy, które mi się wydarzają, są przez kogoś robione. Nie mam pieniędzy, bo ktoś mi nie zapłacił.
Mhm.
Nie mam tego, bo ktoś mi czegoś nie dał. I to się nauczyłem, podróżując po świecie i doświadczając różnych rzeczy, że nie jestem ofiarą i zamieniłem sobie to na hej, mogę kreować rzeczywistość.
Tak.
I to często widzę właśnie u ludzi, szczególnie młodych, a nawet nie tylko młodych ludzi, kurczę, że wychodzą z pozycji ofiary, ktoś mi nie dał, ktoś mi zabrał, yy, nie wiem, rząd mi nie dał, nie wiem, powinno być teraz tysiąc plus, a nie pięćset plus. Yy, wiesz, tego typu rzeczy. Jak ty rozumiesz yy, taki właśnie temat przejścia do odpowiedzialności za swoje życie?
Do sprawczości. Tak. Ja jestem w ogóle od lat wychowawcą studentów, no nie, nie tylko teraz często ludzie w czasie studiów nie mają czasu chodzić do duszpasterstwa, czy tam jakiś grup dopiero jak mają mhm. tylko pracę, a nie studia i pracę. I to, co ja robię w takim, w takim autorskim projekcie wychowawczym, to wychowuję tych ludzi przez postanowienia. Bo na przykład wejść na drzewo, albo na przykład pościć cało, żeby pościć cały dzień. Nie wiem, albo na przykład, żeby przejechać za darmo stopem gdzieś. No jakieś różne są te postanowienia.
Tak, ma małe wyzwania.
Tak, bo jeżeli człowiek podejmie takie wyzwanie, zrobi i ono się zakończy skutecznie, to zaczyna się w nim budować poczucie sprawczości.
I pewność siebie też.
Tak, i, i ta zmiana jakby, właśnie nauczyłem się, że ta zmiana nie polega na tym, że ja dużo o tym mówię, tylko że ja z nimi dużo praktykuję. I dostają różnego rodzaju narzędzia do tego, aby to wdrażać, czyli proces grupowy, lidera, oszałamiające pomysły. Zresztą powód, dla którego wokół mnie przez lata było tak dużo osób, to jest to, że jak coś robię, to mi wychodzi. Że, że między tym, że robię, a tym, że mam efekt, jest bardzo mała odległość. Tak jak jest na przykład obecnie w ekstremalnej drodze krzyżowej. Ktoś staje się liderem i nagle patrzy, ma w kościele dwieście osób, które chcą wyjść samotnie w ciemną noc, albo ma dwa tysiące. No to ma sukces. No i jakby sukces jest najsilniejszym motywatorem do pracy, że robię i mi wychodzi. I, i jakby ja uważam, że, że z tego biorą się ciekawe, odważne osoby.
Ale właśnie mówisz o małych krokach, a ja widzę, że ludzie chcą na przykład, nie wiem, przejść na wegetarianizm, nie? Od razu dzisiaj, zamiast stopniowo eliminować ze swojej diety na przykład mięso.
Mhm.
Albo chcą biegać szybciej, chcą przebiec maraton, ale nie chcą dzisiaj przebiec trzystu metrów. To, co mówisz, te małe doświadczenia, czyli dzień postu, a nie miesiąc postu.
Tak, tak. Ja, ja takim obrazem się posługuję, to sobie wymyśliłem sam, jak byłem studentem na A G H. Wyobraźmy sobie, że chcę podnieść stukilogramowy ciężar, no nawet go nie, nie ruszę, nawet go nie ruszę.
Nie, nie ruszy.
Ale jeżeli będę codziennie ćwiczył pięciokilogramowymi, a potem podniosę na dziesięć, potem na dwadzieścia, na trzydzieści, to dojdę do stu. I mamy tak jakby te dwie drogi. Jedna, że mierzysz się z ogromnym ciężarem i nie drgniesz i szybko się zniechęcisz, a druga, że masz mały sukces. Ale uważam, że mieć, lepiej mieć mały sukces niż dużą porażkę.
A ja zauważyłem ostatnio, że jak trenuję ciężary na przykład i chcę podnieść sto, potrafię podnieść siedemdziesiąt tylko, ale szedłem drogą do siedemdziesięciu, to mogę przenieść skokiem się na sto kilogramów.
Mhm.
Raz podniosę, raz wycisnę.
Tak, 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 tak.
Czyli ta droga już jest szybsza wtedy na kolejnym etapie, bo jest nowa kompetencja.
Tak, ale ogólnie jeszcze raz powtórzę, że lepiej mieć mały sukces niż, niż dużą porażkę, bo po porażki szczególnie duże bardzo zniechęcają, a małe sukcesy doładowują.
Mhm. A jak ty sobie radzisz z porażkami, albo jaką definiujesz, albo z czym ty teraz się mierzysz?
No, ja mam dość duże wyzwanie, o czym <laughs> wie dużo osób i nie mogę się pogodzić trochę z tym, bo nie lubię przegrywać. Natomiast jak, jakby ja patrzę na siebie jako człowieka, który nie jest bardzo zdolny, a równocześnie bardzo dużo wygrał. Nie jest bardzo zdolny, czyli mi tak nigdy łatwo nie przychodziło.
A niektórym się to zdarza tak łatwo, mają talent do czegoś i wychodzi, a ty zapierdzielasz, wychodzi, ale musisz się na zapierdzielać.
Tak, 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 tak. Natomiast no dam taki przykład. Kiedyś mnie znajoma poprosiła, żebym pisał felieton do takiego pisma raz na miesiąc. Mówię, raz na miesiąc. Czy ja sobie po, poradzę? No ale zgodziłem się. No, okazało się, że raz na miesiąc to spoko. Potem pisałem do gazety co tydzień, a teraz jestem w stanie taki felieton napisać dwadzieścia minut i kilka dziennie i to nie stanowi dla mnie żadnego problemu. A i to jest dokładnie ta, kiedy mówisz o porażkach, to jakby dla mnie porażka to jest tylko informacja o tym, że nie tędy. I to nie jest absolutnie zniechęcające. I jakby moja siła biznesowa też polega na tym, że ja, ja nie wiem tylko tego, którędy, tylko ja wiem też, którędy nie warto iść. I, i o tym wielu ludzi nie wie.
Właśnie. Mhm.
Jak ktoś właśnie ma szczęśliwego farta, nagle wygra, ma ogromny sukces, wydaje się, że już jest w niebie, ale tak naprawdę, ponieważ nie ma tych negatywnych doświadczeń, po drodze prawdopodobnie popełni te błędy, bo, bo nie wie, że się tak nie robi.
Mhm.
Więc trzeba, jakby wiedza biznesowa to jest wiedza zarówno o tym, jak wygrywać, jak też o tym, czego nie robić, żeby przegrać.
I super rzecz poruszyłeś, bo ja widzę, że mnóstwo osób, jeśli ma porażkę, wyciąga z niego lekcję, okej, tego nie należy robić i im się wydaje, że to jest równoznaczne, że wiem, co robić. A z tego, co ty mówisz, też wnioskuję to, co ja wierzę, że porażka jest sygnałem, czego nie robić, ale nie jest gwarantem tego, że co robić, że teraz wiem, co robić.
Mhm.
Wiem opcje, jakie nie działają.
Nie, nie jest.
A wiele osób to myśli, że lekcja z porażki to jest, że wiem, co robić.
Nie jest. Kiedy prowadziłem pierwsze duszpasterstwo akademickie u Świętej Anny w Krakowie, to był taki moment, że, że studenci przestali chodzić do duszpasterstw. To podjąłem chyba ze sto prób różnych form i wygrała sto pierwsza. I to, co mnie charakteryzuje, to ja się nie zniechęcam nawet przy stu próbach.
Hmm.
No i, i jakby ciągle jestem gotowy próbować. Ja nie wiem, skąd mam motywację, ale mam. Znaczy, no trochę wiem.
Czyli ten mechanizm działania jest taki, że testujesz różne opcje, nie wychodzi, nie wychodzi, mam kolejne opcje otwarte, a jak się uczysz z tego, co nie wyszło, jak, co się dzieje w twojej głowie, jak to analizujesz?
No na pewno analizuję, co jest źródłem porażki, ale nie wiem, jak odpowiedzieć na twoje pytanie, bo pamiętam siebie właśnie kiedyś, kiedy chciałem coś osiągnąć i właśnie tych prób było bardzo dużo.
Teraz jestem trochę na innym etapie, ponieważ ja już tych prób podjąłem dużo i dużo rzeczy wygrałem, to mój proces dochodzenia do tego, gdzie jest błąd i co należy zrobić, jest dużo szybszy w tej chwili, ponieważ wbrew pozorom robienie różnych rzeczy i doprowadzanie ich do końca e, tworzy taką kumulację, tak?
Szybszy.
To, to nie jest dodawanie, tylko to znaczy mnożenie doświadczenia. E, ja też uważam, że kluczem do zarówno biznesu, jak i życia duchowego jest podejmowanie dobrych decyzji. Że tak naprawdę to się wszystko kumuluje w decyzjach. Jeżeli są dobre, to potem wdrażanie tego już jest dużo prostsze.
A jak rozumiesz decyzję, to jest punkt, w którym zatrzymuję się i patrzę, gdzie pójść. Aha, dobra, decyzja, czyli potwierdzam i idę. Jak ty rozumiesz decyzję?
W tym roku Ekstremalna Droga Krzyżowa, już w końcu globalny projekt, ponieważ nie, nie była związana z wiosną, nie miała zasobów, no to mogliśmy ją rozwijać tylko i wyłącznie organicznie, czyli tam po godzinach ludzie pracowali.
Czy bez budżetu?
Bez budżetu, praktycznie bez budżetu. I, i ja się zastanawiałem i podjąłem taką decyzję, że rozwój organiczny jest bardzo dobrą rzeczą, ponieważ to uruchomi prawdopodobnie potencjał różnych lokalnych liderów, jeśli oni odkryją, że więcej od nich zależy. I właściwie po raz pierwszy w historii Ekstremalnej Drogi Krzyżowej byłem na szkoleniach. To już dziesiąta, dziesiąty raz, dziesiąty rok. I właściwie zajmowałem się w tych szkoleniach w większości tym, żeby tym ludziom powiedzieć, że w nich wierzę i kształtować postawy otwartości na wyzwania. No i mamy wzrost rok do roku z osiemdziesięciu tysięcy na sto tysięcy, więc nie takie małe, uwzględniając, że wszystko to się dokonało przez ludzi, którym się bardziej chce. I to jest właśnie to podejmowanie decyzji, to jest właśnie to, co ja umiem. I to jest, to się sprawdza, obojętne czy byłem w paczce, czy w akademii, czy w wiośnie, czy jestem w E D K. To no, mówię o tym, że to umiem, no bo umiem. No, jakby to nawet nie jest chwalenie się, po prostu tak jest. No, jak coś robię, to mi wychodzi. Nie wiem, czy, czy wiecie w ogóle, że e, kolejny projekt, który wyszedł spod mojej ręki, no ale nie tylko, to nazywa się Święto Singla.
Bo
No i mieliśmy dwa święta singla u mnie w kościele po mszy świętej, bo ja w ogóle uważam, że do mnie do kościoła fajnie ludzie chodzą, fajnie, żeby się poznawali i fajne związki. No i ostatnio było na święcie singla z trzysta osób. Generalnie po mszy, słuchajcie, no ludzie się całowali, no ja no, nie mogę, nie mogę. Nie były takie sceny, bo mieliśmy bardzo fajnych prowadzących, że na przykład pani, kobieta stawała, zamykała oczy i wtedy panowie przemieszczali się po kościele i stawali przed panią, którą sobie wybrali, żeby porozmawiać. No i potem prowadzący mówi, pani otwiera oczy, pani otwiera oczy, patrzyła, kto to jest, no i chwilę rozmawiali. A potem zmiana, potem pan zamykał oczy, pan zamykał oczy i teraz kobiety, było równouprawnienie, nie?
taki speed dating, tak?
Kobiety też mogły jakby poszukać dla siebie takiego faceta, którego chciały. No genialne, no naprawdę po prostu atmosfera była niezwykła. To już drugi raz.
I też przyciągasz do swoich spotkań w kościele nie tylko przedsiębiorców.
Tak, tak. Mam takich globalnych przedsiębiorców, młode chłopaki. I jeden drugiego tak zachęcił, mówi, ty słuchaj, chodź na mszę, bo masz coaching na, na dodatek za darmo. <laughs> I to był argument, żeby przyjść do mnie na mszę. To jest w ogóle prawda. Ale zacznę za to pobierać opłaty kiedyś.
Wokół siebie masz...
<laughs>
Więc lepiej sobie kupić do przodu jakąś niższą, niską opłatę. Tak, tak, tak. A co dajesz takim ludziom, właśnie przedsiębiorcom? Co oni u Ciebie odnajdują, czego nie znajdują w innych miejscach? Albo inaczej pytanie zadając, czego oni potrze- potrze- potrzebują, poszukują?
Mogę ci powiedzieć, co mi sami powiedzieli, mhm. że daje czystej, czystej wody rozwój. Że bardzo krytycznie, to jest no, są naprawdę świetni i mówią, że często na tych szkoleniach widzieli ludzi, którzy motywują, sprzedają się, produkują, ale tak naprawdę pod spodem nie ma nic, poza tym, że produkują to, że się sprzedają. Mhm. <laughs> Natomiast jakby oni też mnie widzą, widzą jak ja funkcjonuję, że to jest spójne i że to się nadaje do życia.
Mhm.
Więc tak naprawdę to dostają bardzo dużo. Przez to, że działam na wolnym rynku, wiem, co się dzieje na wolnym rynku. Teraz już nie tylko sukcesy, ale porażki. Na dużą skalę nawet. Ale to też ja mam taką wizję wszechstronnego rozwoju, czyli człowiek jednak jest jednością i jak zarabia, to jeszcze ma rodzinę, ma przyjaciół, ma swoją męskość czy kobiecość, powinien uprawiać sport, no jakby to, to wszystko u mnie jest naraz.
Życiowy balans proporcji.
To jest w ogóle wszystko naraz i, i no, zresztą tak sam do siebie podchodzę.
Z czym chciałbyś naszych tutaj widzów zostawić na koniec? Jakby jakie jest twoje główne przesłanie działania czy bycia? Bo na górze tam mówiliśmy o tym, by żyć genialnie. Czy właśnie o to chodzi, by ży- żeby żyć genialnie?
Bo co to znaczy żyć genialnie?
Mhm.
Że najczęściej my żyjemy w świecie naszych stereotypów, czyli nasz sposób myślenia stanowi też naszą granicę, horyzont tego, co się wydarzy.
Mhm.
I dopóki nie przekroczymy tego, nie, nie dowiemy się, że jest inny świat i że my inaczej możemy żyć. No ja zachęcam właśnie do takiego przekraczania swojego świata. Ja to cały czas robię. Nawet Ekstremalna Droga Krzyżowa jest wymyślona właśnie w taki sposób, żeby przekraczać swoje granice i odkrywać hmm. nowe światy.
To jest taki świetny mm, sportsman David Goggins, który mówi, że jak doszedłeś do granic swojej wytrzymałości, to znaczy, że osiągnąłeś swoje trzydzieści procent.
No właśnie. To znaczy, no ja do tej pory, no mam pięćdziesiąt sześć lat, do tej pory nie znalazłem takiego punktu, w którym by się wszystko kończyło. Raczej mi się zawsze wszystko zaczyna. I teraz mi się też zaczyna.
To jest proces ciągły za...
Trzymajcie za mnie kciuki, bo zmieniam branżę, chcę pisać książki i być lepiej zaangażowany w mediach społecznościowych.
I w tym Ci pomożemy. <laughs> Dziękuję pięknie za rozmowę. Dzięki Wam za uwagę.
I ja,
No i Jacek Stryczek.
ksiądz.